O, i tu jest mapka tego miejsca. Tu na pewno dojdę. Potem będę chciał iść maksymalnie daleko, jak się da. Proszę bardzo, turysta sobie poszedł w góry, zostawił rower. Przejście dla turystów, blokujące drogę powrotną baranom. Troszkę ciasno z tym plecakiem. Dzisiaj jest piątek, koło trzeciej to ludzie raczej tutaj nie będą chodzić, bo to taki dzień nietypowy. Pewnie w sobotę, w niedzielę tu będzie więcej ludzi. No i tak to wygląda. Jak na razie. No już się cieszę na samą myśl, że dziś idę w góry i nie muszę wracać. Odgłosy miasta jeszcze dobiegają, ale to już niedługo. Zaraz będą tylko góry, wiatr. Tutaj wpisałem się do pamiątkowego zeszytu. A najlepsze jest to, że jakieś 3 miejsca przede mną Polak tędy przechodził. Tam baranki sobie wlazły na ścieżkę prawie na pionowej ścianie sobie stoją i skubią trawkę. Tak to mniej więcej wygląda. O, i zaraz się ukaże ta esencja, ta skalista część góry. 3,8 km już mam za sobą, a przede mną następny etap, troszkę mniejszy, a potem wiadomo będzie jeszcze dalej.
To się dopiero teraz niedawno rozpogodziło. A teraz jest koniec sierpnia. Powiedzmy, że to jest taki pierwszy ciepły letni tydzień. Tu jest druga strona fiordu. Ja szedłem od tamtej. To jest taka góra, która się wścina pomiędzy te dwa fiordy. Tutaj jest woda, po drugiej stronie woda. A ta góra to jest jakby taki półwysep. O tym, że lato nie było zbyt ciepło, to świadczą te śniegi na górach. Normalnie to one już dawno powinny stopnieć. No powoli się zbliżam do szczytu. Tu jest naprawdę może z 6 takich półek skalnych, po których wchodziłem. Tam jedna, druga, trzecia. O, i tu będę miał następną. O, tu następne bajorko. Cisza niesamowita. No i udało mi się dojść. Oto dowód. 767 metrów. O, i tu proszę, jaka taka ciekawostka. Grota jakby śnieżna. O, taki śnieżek troszkę jest przymarznięty.
No, pod tą skałą to lepiej nie stać. Od podstawy aż po samą górę spękane. No, godzina już jest pół do dziewiątej. Na początku myślałem, że tu znajdę sobie jakieś piękne, romantyczne miejsce. A tutaj taki ponura jakaś dolina, taka pusta. No, pasowałoby mi powoli złożyć namiot. No ale w tym miejscu wolałbym go nie rozkładać. Tu jest pełno takich kamyczków, które czekają tylko na sturlanie się. A tam jest jeden taki wielki głaz na trzech malutkich nóżkach. Przykładowy kamyczek jeden. Polaneczka równa, bez kamieni. Jest tu jeszcze prawie takiego drugiego szczytu. No i będę miał tu widok na zachód słońca. Wiatr troszeczkę ustał. Nie wiem, mam takie wrażenie, tak jakbym był u siebie w pokoju. Jedynie ten widok przed oknem jakby się zmienił. A godzina już jest, która to? O, proszę bardzo. Dowód. Pół do jedenastej. O, już 9:06. O, piękna pogoda. O, no, 10 godzin spałem. A więc pora ruszać z nowymi siłami.
I tak to mniej więcej wygląda. Pełno takich bajorek. Po drugiej stronie fjord. Tam widać, jak fjord się wbija pomiędzy wyspę a tutaj a ten brzeg. I tu jest pomiędzy fiordem jeszcze a tym kawałkiem morza jest rzeka, która sobie takimi serpentynami wpływa. O, są jakieś jeziorka. Podobno mają być te pstrągi, ale to nie wiem, czy w tych, czy może jeszcze dalej jest jakieś większe. Bo to troszkę mi się zdaje za małe, żeby jakaś ryba się utrzymała. Ten kamyczek to sobie tak stoi. Ino, ino. Normalna ławeczka. Sam bym jej lepiej nie ustawił. Mam ławeczkę. Tutaj można usiąść. Tutaj mamy stół. Tylko troszkę do niego daleko. A tutaj taki kamień. Tak jakby ktoś go tu postawił. No tutaj nie ma takich szlaków jak w Polsce wyznaczonych, dokładnych. Tutaj to ja sobie mogę iść tamtędy, tędy, czy tam górą. Jak mi się żywnie podoba i nikt tutaj nie będzie mi żadnych wyrzutów robił. Tu jest ładna ścieżka, ale ja skorzystam z tego. Bo wcześniej widziałem tam takie ładne jezioro, kolejne. O, a tu znowu mamy takie naturalne schody, jakby. O. No tutaj ryby już powinny być. No, powoli dochodzę do krawędzi góry. O, to są te nasze serpentyny. No stąd jeszcze nie miałem okazji widzieć tego miejsca.
No super. Godzina nie jest jeszcze taka późna. Chyba gdzieś koło czwartej. A i jeszcze się wykąpię przed wyjściem. Tylko tu jest tragedia, bo jest bardzo dużo komarów. Szedłem tamtędy, tam cały czas są takie jeziorka. Taka zielenina i komarów jest multum. Wygryzły mnie strasznie. Tu na szczęście nie jest muliste dno, to sobie spokojnie mogę popływać to nie, ale się pomoczyć. O, tam dalej jest miejsce do kąpania. Dobra. Teraz się będę musiał dostać do tej drogi, która tam idzie. Ale to jeszcze nie tak znowu blisko. Tam prawdopodobnie jest takie podejście, ale to jeszcze muszę iść za tą górę i dalej. Pocieszające jest to, że chyba widzę zejście. Będę musiał iść tam i potem za tymi górami prawdopodobnie jest taki łagodniejszy spad. No chyba znalazłem wreszcie drogę powrotną. No ale zejście mi zajmie z półtora, dwie godziny. No nic, dobrze, że chociaż jest jakaś nadzieja. Bo tak musiałbym iść jeszcze jeden dzień. A jutro do pracy i nawet mi się nie uśmiecha za bardzo. Już trochę zmęczony jestem. Schodzę, ale nadal nie wiem, gdzie jest ta droga powrotna i nie wiem, czy da radę tu zejść, czy nie. Woda mi się skończyła. Nabierałem z jakiegoś strumyka, gdzie było pełno skrzeku. O, prawdziwek. No, nie mogłem znaleźć drogi normalnej, więc chodziłem wzdłuż tego strumienia. Ale makabra. Parę razy się poślizgnąłem. Dwie lawiny też poszły. Jeszcze mam tam troszkę. No droga już jest niedaleko. Fuh, jejku. Idę po kamieniach, wzdłuż rzeki troszkę się da obok. Tylko chciałbym jeszcze butów nie zamoczyć na koniec. I teraz właśnie widzę to całe zbocze, po którym szedłem. No tego się jeszcze nie spodziewałem. Jak tu je ominąć?
Te krowy zblokowały te samochody. Ja już dawno przeszedłem, a one tam stoją. No nie powiem, też miałem trochę stracha. Może 4 km uszedłem. Już 12 przede mną. O! Zwolniła się trasa. Przejechał. Następny zielonożerca.